So, for our cabin crew life.
The adventure.
Favorite Georgian food. <laughs> Yeah.
Really? Next time I jadłaś przedtem?
Is it salty?
Mm-hmm.
Or not so much?
Not a lot.
Because once I ate small hole and drink the inside. And
Khachapuri!
Damn girl! Oh, thank you so much, girl.
Wow! Jakie tu się robią zdjęcia szalone! Come, come, come with me, my friend. No, you're too shy?
And the hygiene of work.
Ej, wiecie, jak to wygląda? It looks like park in Czarnobyl.
The gruzińskim cherry. And cherry on top.
Tymczasem Marta próbująca iść. Marta, dobrze ci idzie. Pokaż mi się tutaj.
Idę teraz kupić sobie kartę, bo wczoraj ktoś mnie oskamował tutaj i już się nie dam panu. Idę kupić, bo jak będzie standby dzwonił. Moje pierwsze wyjście z pokoju, a jest godzina 16, bo no 3 dni wolnego, można sobie spokojnie zwiedzać Gruzję, Kutaisi. Mieliśmy dzisiaj do Batumi jechać, a Agniesia oczywiście chora, nie? To jest jeden z tych minusów tutaj. Ja byłam dzieckiem, które nigdy nie chorowało. Jak ja byłam chora, to średnio raz na 2 lata w lutym, jak miałam jakąś alergię. Teraz średnio co 2 tygodnie gorączka, zatkany nos. Trochę jest to irytujące, nie ma się co oszukiwać. Ale mam nadzieję, że przyjdzie czas, w którym się z tym oswoję.
Okay, let's take that and khachapuri.
Here we have Poland in 50, yeah, 1950.
So this is eggplant, and it has walnut inside.
Yeah, 90s.
So you take like this, it's fine. You put like this. I will taste if it's good. I will let you know.
Is it good? Perfect. Ale pachnie.
I think this one.
Cześć ziomeczki, ja właśnie, znaczy wróciłam jakieś 15 minut temu do pokoju z duty. No jaki był lot? It was okay, okay. Like, it was okay. Zostawmy to tak. Pojawił się pomysł, ponieważ my we Wrocławiu nie latamy do Larnaki, a tutaj jest lot do Larnaki, który trwa tylko 2 godziny i to chyba nawet niecałe. Więc pomyślałam sobie, że jak będę miała 3 dni wolnego, a jakoś mam za niedługo, to pojadę sobie do Larnaki odwiedzić. Więc...
Co robisz znowu?
Robię zdjęcie róży. Czuję się jak w kraju cywilizowanym.
Właśnie.